Dzisiaj w plenerze, czyli nieco niecodziennych warunkach, w tym trudnym okresie dla nas wszystkich spotykamy się z panem wójtem Jasienicy i prezesem lokalnej grupy działania, rybackiej grupy działania. Panie wójcie, no dawno żeśmy nie odwiedzali gminy. Jak sobie w ogóle gmina radzi z problemami związanymi z koronawirusem?
Jak gmina sobie radzi, to trudno powiedzieć, ale jak mieszkańcy sobie radzą, to należałoby się, myślę, że ich zapytać, ponieważ na dzień dzisiejszy no, nikt nie był chyba w stanie przewidzieć, co stanie się jeszcze rok temu za rok, czyli w tym okresie, gdzie jesteśmy. Marzec przyniósł nam wielkie niespodzianki w różnych sektorach i w życiu osobistym, ale również w funkcjonowaniu gospodarki, samorządów i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że dzisiejszy czas jest kolejną naszą lekcją, gdzie wydawało się, że jesteśmy w stanie wszystko już przewidzieć, wszystko zrealizować, mieć wpływ na wszystkie zachowania i to przyrody, i gospodarki. A tu się okazuje, że jednak nie, że niby mamy rozwiniętą tak mocno technologię, a nie wszystko jesteśmy w stanie jeszcze opanować. Jeszcze ktoś jest nad nami, który no, kieruje tym, co dzieje się tu na tej ziemi. Dlatego z jednej strony myślę, że to jest taka smutna lekcja, ponieważ bardzo dużo ludzi choruje obecnie, bardzo dużo ludzi umiera, ale trzeba też powiedzieć, że chyba każdy z nas ma refleksję, że to jest chwila, która przychodzi i no, nie wiemy, co przyniesie następny dzień. Dlatego myślę, że z jednej strony obserwujemy też emocje, które towarzyszą niektórym ludziom, e, którzy nie mogą, nie są w stanie sobie poradzić z tą sytuacją, która jest. Dużo obserwujemy i przeżywają duże dramaty ludzie, którzy w gospodarce mają swoje środki zainwestowane, mają kredyty, no i obecnie nie mogą funkcjonować, więc dla nich myślę, że to jest najtrudniejszy okres ich życia.
Ja myślę, panie wójcie, że wchodząc w słowo trochę, że to nie tylko ich życie, ale życie ludzi, którzy są związani z ich biznesami. Z jednej strony presja na tego przedsiębiorcę, odpowiedzialności za całe rodziny, które ojciec pracuje w danej firmie. W jaki sposób gmina stara się pomóc przedsiębiorcom?
To znaczy my realizujemy te zadania, można powiedzieć, co roku na tym samym poziomie. Staramy się nie podnosić podatków, które są lokalne i obecny rok również jesteśmy już po debacie na płaszczyźnie Rady Gminy.
że w przyszłym roku podatki będą na tym samym poziomie. Staramy się również reagować na rynku i jeżeli są wnioski, przesuwać terminy płatności dla tych przedsiębiorców, którzy rzeczywiście w tym okresie mieli trudną sytuację. Zdarzyło mi się też, że podjąłem rozmowę z jednym chyba z największych przedsiębiorców na naszym terenie i on mnie poinformował, mówi: wójcie, jeszcze nie jest tak źle, jeszcze te podatki będę płacił, nie trzeba mi przesunięcia. Także bardzo się cieszę, że ci ludzie, którzy funkcjonują, też są związani. Co to są podatki? Podatki to jest wartość, którą dzielą się wszyscy mieszkańcy, bo ci od nieruchomości płacą. Fakt, że to może nie są duże podatki, ale również od działalności, no to już jest trochę więcej. Ale myślę, że to jest również środek finansowy, który pozwala nam w jakimś tam stopniu rozwijać infrastrukturę. Też trzeba powiedzieć, że wartość do budżetu gminy na budżet sto czterdzieści milionów to wartość wpływu z podatków lokalnych, czyli od nieruchomości, od działalności, to jest w granicach trzynastu milionów, więc nawet nie dziesięć procent. Więc no, nie są to aż tak znaczące środki do budżetu gminy, które by decydowały o rozwoju. Dlatego w tym okresie pandemii też stwierdziliśmy, że trochę inwestycji wstrzymaliśmy, żeby popatrzeć, jak będzie wyglądał rok obecny, ale już w końcówce i jak będzie wyglądała prognoza roku następnego. Dlatego też projektując budżet na przyszły rok, jest on ostrożny. Nie realizujemy z tak dużym rozmachem tych inwestycji, jak planowaliśmy jeszcze dwa lata temu. Niemniej jednak chcemy stale każdego roku coś realizować w poszczególnych sołectwach. Dlatego jeżeli chodzi o pomoc dla naszych mieszkańców, to przede wszystkim służba zdrowia. Ja sobie zdaję sprawę, że niektórzy nasi mieszkańcy są niezadowoleni, że pięć ośrodków zdrowia, które na dzień dzisiejszy nie są sprywatyzowane, tylko są pod jurysdykcją gminy, w niektórych okresach były zamknięte, ale nie całkowicie. Na porady telefoniczne była taka możliwość, na e-recepty, ale również w uzasadnionych przypadkach były te spotkania i te wizyty personalne. Obecnie lekarze jeżdżą do pacjentów, świadczą im pomoc, świadczą im Cały pakiet i zakres, bo mamy również laboratorium, mamy rentgen, mamy rehabilitację, ale też trzeba powiedzieć, że nie mamy lekarzy dublerów. Jeżeli dany lekarz zachoruje na koronawirus, jeżeli dana pielęgniarka zachoruje na tą chorobę, to e, przyjmijmy, że e, po jakimś czasie wyjdzie z tego, ale ten czas miesiąca, dwóch, to jest taki okres, że wtedy trzeba zamknąć cały ośrodek zdrowia i wtedy nie ma nawet e-recepty, nie ma teleporady, nie ma niczego. Więc i w tym okresie zostawiamy tych pacjentów praktycznie bez opieki. I czasem, jeżeli ktoś no, emocjonalnie do tego podchodził, ja rozmawiałem bardzo często z lekarzami, oni nie bali się e, zamknięcia. Oni zadawali pytanie, co się stanie, jak my zachorujemy. Kto będzie te proste rzeczy realizował? No i nie było odpowiedzi. Widzimy, służba zdrowia na płaszczyźnie kraju nie funkcjonuje. I to jest przykre, że karetki jeżdżą po naszym regionie i nie mają gdzie zawieźć pacjenta, że mamy na cztery powiaty czasem parę godzin otwarty S O R w szpitalu wojewódzkim i jest, można powiedzieć, świadczenie tej porady w domu przez ratownika i pozostawienie tego pacjenta w domu, bo nie ma go gdzie zawieźć. Więc zostaliśmy z P O Z-em i zostaliśmy chyba z modlitwą, bo składki płacimy na Fundusz Zdrowia, no i jeszcze nam została modlitwa, no i, i cieszenie się, że jesteśmy na dzień dzisiejszy zdrowi. I apelowałbym też do wszystkich mieszkańców, żeby mieć rozsądek również w różnych płaszczyznach, bo i sporty ekstremalne, które no, czasem już z tej bezsilności ktoś czasem realizuje, no i dochodzi do zdarzenia, trzeba pomocy, a jej nie będzie. Przez jakiś jeszcze okres wszystkie te szpitale no, są nakierowane na COVID, ale ile ludzi umiera poza kowidem, bo na prostych zdarzeniach medycznych no, jesteśmy rozłożeni.
Na inne dolegliwości.
Także z płaszczyzny samorządu kupiliśmy koncentratory tlenu. I to kupiliśmy już w okresie kwietnia, kiedy one jeszcze były dostępne. Taką decyzję podjąłem, zapłaciliśmy za to siedemdziesiąt tysięcy, a w sumie przez okres trzech pierwszych miesięcy wydaliśmy na maseczki, na płyny, na różnego rodzaju zabezpieczenia dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy. Więc to są duże pieniądze z płaszczyzny samorządu oczywiście, nie z płaszczyzny z dofinansowania No bo chcieliśmy zabezpieczyć służby ratownicze, służby porządkowe, no bo informacja szła taka, że możemy napisać wnioski, ale tych materiałów na dany czas nie było.
Panie wójcie, no właśnie wspomniał Pan o teleporadach czy, czy internetowych poradach, e-receptach i tak dalej. Czy społeczeństwo gminy Jasienica jest przygotowane właśnie na przejście w pewną wirtualną rzeczywistość? Czy sobie radzą? Czy tutaj ewentualnie jest jakaś pomoc, jakieś doszkolenie, ktoś próbuje szczególnie seniorów w jakiś sposób przygotować do takich internetowych kontaktów?
Czy społeczeństwo jest przygotowane? Trudno mi powiedzieć, bo takiego badania nie przeprowadzaliśmy. Mamy dwadzieścia pięć tysięcy mieszkańców, więc zawsze znajdą się ludzie, którzy po prostu są zaskoczeni tą rzeczywistością. Ale o to też proszę i apeluję do mieszkańców z takim postulatem, żeby popatrzyli dookoła, czy sąsiad, sąsiadka, ludzie, którzy są starsi, czasem samotni, nie potrzebują właśnie tej, tej porady, tego wsparcia elektronicznego, żeby mogli poradzić sobie z wysłaniem tych nakazów płatniczych do operatorów różnych sieci, czy, czy energii, gazu i tak dalej, bo no, myślę, że to są podstawowe kwestie. Te podmioty przychodzą i odcinają te media, jeżeli się nie płaci. Jeżeli chodzi o gminę, no to z gminą jest mniejszy problem, ponieważ my staramy się nie zamykać tego urzędu. Jesteśmy otwarci. Jasne, że zachowujemy bariery i prosimy mieszkańców o elektronikę, żeby skorzystali tego, ale również ten urząd jest otwarty. Dostosowaliśmy na sali, można powiedzieć, GOK-u takie dwa stanowiska, gdzie można się telefonicznie umówić, można też przyjść i poczekać, zejdzie dany pracownik, no i będzie świadczył tą pomoc w różnym zakresie. Ktoś, kto tego nie rozumie i czasem dotyka klamki, mówi, że jest zamknięte i rzuca jakimiś czasem przekleństwami, to nie to, że my się boimy jako urzędnicy, ale jeżeli ktoś z nas zachoruje na koronawirus, to jest zamknięty cały urząd. I co wtedy ze zgonami, co wtedy z funkcjonowaniem, wtedy jest urząd zastępczy. I y, będzie wojewoda wyznaczał na przykład urząd w Czechowicach i już ktoś nie załatwi w Jasienicy. Nie daj Boże się to samo stanie w Czechowicach i dalej. Więc to nie jest problem dla urzędników, żeby nie przyjmować, ale żeby funkcjonować i te podstawowe kwestie dla mieszkańców świadczyć. I no my nie możemy przyjść do pracy chorzy i zarazić e, mieszkańca, który przyjdzie. I mieliśmy taką jedną sytuację, kiedy W niedzielę po południu dostałem informację, że współmałżonkowie mają koronawirus. Był to akurat okres, gdzie trzy tygodnie temu byliśmy, no można powiedzieć, torpedowani tym wzrostem o parę tysięcy dziennie. No i podjąłem decyzję, że w jednym tygodniu byliśmy tylko na elektronicznym funkcjonowaniu pięć dni, żeby popatrzeć, czy pozostali pracownicy nie są zarażeni, bo co by było, gdyby przyszli mieszkańcy i po siedmiu, dziesięciu dniach przyszli z powrotem i powiedzieli, ale to urząd nas zaraził. No to myślę, że niedorzeczność. Na Facebooku niektórzy zaczęli pisać, że do Biedronki z nami, do Lidla, żeby nas zamknąć, że tam się nauczymy. No, myślę, że ludzie bez świadomości to, to nie tak jak powiedziałem, że pracownicy urzędu boją się koronawirusa, ale my nie możemy być źródłem zarażenia dla innych, no bo to by było chyba niedorzeczne.
Czyli po prostu zachowajmy odpowiedzialność. Panie wójcie, no, y, będzie ogólnonarodowa kwarantanna.
No wydaje mi się, że nie, że myślę, że spadek następuje, już dzisiaj mamy troszeczkę mniej.
Jak pan przewiduje?
Myślę, że ludzie również reagują, są świadomi tego. Ci, którzy nie zetknęli się z koronawirusem, nie zetknęli się z ludźmi, którzy przeszli tą, to zakażenie, no to myślę, że są mniej świadomi i bez rozsądku. Ci, którzy to, to, do tego doszli i dotkli wśród najbliższych, czy czasem znajomych, przyjaciół yy, i ci, którzy to ciężko przechodzili, nie daj Boże ci, którzy odeszli yy, przez tego wirusa na tamten świat, no to już całkiem mają doświadczenie i się pilnują. No i myślę, że apel dla nas wszystkich, żebyśmy to bezpieczeństwo zachowywali, żebyśmy rzeczywiście tą higienę stosowali na każdym kroku. Być może przyjdzie szczepionka, być może ten wirus wyparuje, zmutuje się tak, że wyjdzie w powietrze i go nie będzie. No, no, taką nadzieję myślę, że wszyscy mamy na całym świecie.
Czego oczywiście wszystkim życzymy. Dziękuję bardzo.
Również dziękuję, pozdrawiam Państwa serdecznie, życzę Wam wszystkim dużo zdrowia, optymizmu. No i myślę, że jak będziemy radośni, serdeczni jeden do drugiego, to też prościej nam będzie pokonać tego wirusa. Bardzo dziękuję.